Czy coś tu jeszcze możemy powiedzieć? No co tu jeszcze możemy powiedzieć? No słońce będzie Wam przyświecać, ale nie, to nie będzie tak, że cały miesiąc będzie taki słoneczny. Nie, nie, bo tu właśnie jest te tematy do przepracowania. Tu będę, no niepotrzebnie może pokazuję tą kartę, bo się ktoś zniechęci jeszcze. <laughs> Ale ta karta jest bardzo ważna, bo ona mówi o tym, że musimy przepracować nasze najtrudniejsze tematy, ale to nam pomoże potem zrealizować właśnie to marzenie. A jeszcze tutaj mamy dodatkowe karty na temat radości, co nam tu radość sprawi. No cesarz jest w zasadzie kartą dostatku, ale ponieważ jest tutaj połączony z kapłanem, więc bardziej tutaj by można domniemywać, że bardziej tutaj chodzi o jakiś taki autorytet, być może dla kogoś będziecie autorytetem, może dla waszego syna, bo tutaj jest paź. Dla kogoś tu będziecie takim autorytetem, taką osobą mądrą, będziecie tu przez kogoś podziwiani za mądrość. Cesarz to jest zarówno autorytet, jak i osoba sukcesu, owszem też, ale tutaj w połączeniu z kapłanem mniejszy akcent bym stawiała na sukces, bardziej bym stawiała na autorytet jednak. I co tu jeszcze mamy? No tego maga też warto się trzymać, bo wy tu pomysły będziecie mieli. Mówiły o tym dwie karty aż. No i tutaj możliwość realizacji tych pomysłów jest. Także tego się trzymajmy, że tutaj jest możliwość realizacji pomysłów. Nie wystarczy mieć same pomysły, ale jak się je realizuje, to je można właśnie zrealizować z powodzeniem, bo tutaj jest karta realizacji marzenia, więc tu jakieś wasze marzenie w kwietniu się spełni, a słońce jeszcze będzie przyświecać. Dodatkowym marzeniem, bo tu jedno jest takie bardziej materialne marzenie, dla tych, którzy chcą sukcesu zawodowego, to jest takie bardziej materialne spełnienie marzenia, natomiast dla tych, którzy tutaj będą się pytać o sprawy uczuciowe, no to mamy jeszcze tego rycerza, czyli ktoś tu się w waszym życiu pojawi i słońce będzie tutaj dobrze wróżyło temu związkowi. Tu nie mówię, że od razu ślub czy coś, ale no jest to spełnienie pokazane i sprzyjające okoliczności są pokazane, jakaś taka, taki optymizm przede wszystkim, radość, dużo radości tutaj. No tam jeszcze była radość pokazana w tym czwartym tygodniu, tutaj też. Także to nie, mimo że miesiąc będzie trudny, to jednak będzie tutaj dużo radości. No i właśnie to spełnienie mnie tu zastanawia. No spełnienie bardzo ładnie tu wygląda. O. <laughs> Do tego spełnienia życzę i do usłyszenia.